Zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych, pełnych wiary, nadziei i miłości. Serdecznych chwil w gronie najbliższej rodziny i przyjaciół. Święta wielkanocne to najstarsze i najważniejsze święta chrześcijańskie. Obchodzone są na pamiątkę śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. W kościołach prawosławnych data Wielkanocy wyznaczana jest według kalendarza juliańskiego. Dodatkowo występują różne w wyznaczaniu daty paschalnej pełni księżyca. Z tych powodów daty Wielkanocy dla kościołów zachodnich i wschodnich zazwyczaj się różnią. Radosnego wiosennego nastroju oraz wesołego Alleluja. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia.